Namaskar. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o tapasie, czyli o bardzo ważnym czynniku wewnątrz systemu jogi, który ma swoje źródła już objawionej literaturze indyjskiej, czyli w starożytnych Wedach, ale który jest także obecny wewnątrz takich systemów duchowych jak buddyzm czy dżinizm i rzecz jasna obecny jest także w pismach jogicznych. Tapas, czyli żar wewnętrzny, żar umartwień, a także surowa asceza, ciężkie i potężne praktyki ascetyczne obdarzające nadludzką mocą, by wymienić tylko kilka z możliwych interpretacji i tłumaczeń tego terminu, są niezwykle ważnym czynnikiem wewnątrz systemu jogi, ale zapewne nieczęsto spotykasz się z tapasem, jeśli chodzi o ten termin na zajęciach asanicznych, czy też podczas pranajamy, czy medytacji. Natomiast na pewno spotykasz się z tapasem w nieświadomy sposób, a mianowicie wtedy, kiedy podnosi się temperatura ciała, ciepłota wskutek różnych tutaj praktyk, czy to właśnie asan, czy pranajamy, to jest to, można powiedzieć, że materialny, fizyczny przejaw tapasu. Ale zajrzyjmy w definicję, w różne omówienia tapasu, w przegląd tapasu na przestrzeni historii literatury jogicznej. Tapas jest pojęciem bardzo starym. Można powiedzieć, że najstarszym obok pranajamy, który jest obecny w literaturze, w praktyce, w teorii, filozofii jogi. Jest on już wzmiankowany w Rigwedzie, w literaturze objawionej Indii, datowanej na około 1400, 1700, 1200 przed naszą erą. Tutaj są różne datowania. Jego istotą jest dyscyplina psychosomatyczna o silnym podłożu etycznym celem zdobycia nadludzkich mocy i uformowania istoty odpornej na przeciwności losu i cierpienia cielesno-mentalne. Taka jest moja definicja terminu tapas w odniesieniu do praktyki jogicznej. W Rigwedzie wygląda to znacznie inaczej, ponieważ w Rigwedzie nie ma obecnej jogi jako no nie ma obecnej jogi, nie ma systemu jogi, nie ma praktyki jogi, natomiast jest obecny tapas, ale poczekajmy. Jak podaje słownik mitologii hinduskiej wydany w 2015 roku, tapas jest terminem, którym oznaczono zespół praktyk polegających na rozmaitych umartwieniach, wyrzeczeniach, czasem wręcz torturach, takich jak znoszenie niewygod, abstynencja seksualna, posty, długie czuwanie, trwanie w jednej pozycji, zwłaszcza stojącej, wstrzymywanie oddechu, czyli bardzo pogłębiona kumbhaka, stępienie wrażliwości ciała na, czy też przez wystawianie się na żar słońca lub ognia, czy też przeciwnie na chłód i tak dalej, i tak dalej.
Ten zespół praktyk miał doprowadzić do zdyscyplinowania zmysłów, uniezależnienia się od świata zewnętrznego, oczyszczenia umysłu, skoncentrowania trwonionej na co dzień energii witalnej, czyli prany, i uzyskania dzięki temu ogromnej potęgi. Tak oto definiowany, charakteryzowany jest tapas w słowniku mitologii hinduskiej. Dalej, natomiast tapas w literaturze staroindyjskiej stanowi wewnętrzną siłę, którą tapaswin lub tapaswini, czyli praktykant lub praktykantka tapasu, jeszcze raz powtórzę, tapaswin dla męskiego tutaj praktykanta i tapaswini dla żeńskiej praktykantki, rodzaj wewnętrznej, potężnej siły, którą właśnie tapaswin bądź tapaswini wykształca w sobie poprzez odpowiednie aktywności psychosomatyczne, ale co jest istotne także etyczne, przebywając w czymś w rodzaju wewnętrznej samotni, wewnętrznie wykreowanej pustelni, w której wzmacnia swój duchowy potencjał. Tapas, zaczynając można powiedzieć od początku, stanowi rodzaj żarliwej ascezy o soteriologicznym celu. Soteriologiczny oznacza, że nakierowany na wyzwolenie. Takie techniki, takie praktyki staroindyjskie, ogółem indyjskie, a nawet niekiedy tybetańskie, szerzej, czy też ogólnie po indyjskiej, po tybetańskiej stronie, czyli praktyki himalajskie, które mają na celu wydobyć praktykanta, praktykantkę poza świat sansary, poza świat zmienności, cierpienia i śmierci. I jedną z takich praktyk jest właśnie tapas. Tapas w mądrościowej literaturze Indii zajmuje miejsce szczególne, pojawiając się właśnie w Wedach, w Upaniszadach, w literaturze prawodawczej starożytnych Indii, w literaturze epickiej, jak Mahabharata czy Ramayana, dwa potężne, istotne dla kultury Indii eposy staroindyjskie, oraz w literaturze jogicznej, jak w Yoga Sutrach, czy też w literaturze hatha jogicznej. Zaadoptowany został właśnie w literaturze hatha jogicznej oraz tantrycznej jako jedna z praktyk oczyszczających. Do tego jeszcze oczywiście przejdę. Terminologicznie tapas pochodzi od pierwiastka czasownikowego tap. Przypominam, albo mówię po raz pierwszy, że dla sanskrytu podstawową formą nie jest bezokolicznik, ale pierwiastek czasownikowy. Czyli pochodzi tapas od pierwiastka czasownikowego tap, tak jak mówię, tak się pisze, który odnosi się do dwóch rzeczywistości, do dwóch, można powiedzieć, wymiarów znaczenia. Pierwszy termin oznacza nagrzewać, rozgrzewać, powodować żar. Czyli tutaj nacisk jest położony na podnoszenie, jeśli mówimy o tapasie w kontekście praktyki jogicznej, na podnoszenie ciepłoty, temperatury ciała, o nagrzewanie, rozgrzewanie. A rzeczownik tapas będzie tutaj oznaczać żar, gorąco, czy też nawet pocenie się, tak zwane święte pocenie się, ascetyczne pocenie się, jogiczne pocenie się, rozniecane mocą specyficznych praktyk ascetycznych, tak mentalnych, jak i somatycznych. Co więcej, tap oznacza także umartwiać się, cierpieć, powodować ból, czyli pewna doza właśnie bólu, cierpienia, dyscypliny jest w tej praktyce obecna. Tutaj mamy pewne podkreślenie tego, że właśnie ból na poziomie ciała czy cierpienie na poziomie umysłu, psyche są ważnym warunkiem właśnie tych praktyk, które przez termin tapa są denotowane. Ale co rozumiem poprzez ból i cierpienie? Bo nie chodzi tutaj, jeśli chodzi o jogę. Joga nie myśli o surowym tapasie, o straszliwym tapasie, który właśnie ma bazować na przezwyciężaniu potężnego bólu i cierpienia. Joga nie, ale na przykład dżinizm niekiedy tak. Buddyzm również odszedł od tych surowych, ciężkich, bolesnych tapasów, umartwianie się, nawet pokuta niekiedy, a także asceza, rozumiana jako pewne skodyfikowane regułami aktywności podejmowane ze względu na specyficzny cel. Jeśli chodzi o mitologiczną czy o starożytną literaturę indyjską, tym celem jest, jeśli chodzi na przykład o Rigwedy, kreacja kosmiczna. Pewien byt, pewien pierwotny byt poddaje się właśnie rozgrzaniu, podgrzaniu, wręcz ogrzaniu tapasowi celem kreacji. A w znaczeniu mitologicznym na przykład pewne postaci, pewni asceci, mędrcy, mędrczynie poddają się tapasowi, żeby coś uzyskać od bogów. A często jest to jakaś nadludzka, potężna moc, którą w naturalny sposób zyskać nie można. I nie są to tylko asceci, ale także i zwykłe osoby, na przykład rycerze czy wojownicy, o czym jeszcze będę mówić. Natomiast w znaczeniu jogicznym tapas, celem tapasu ma być ścieżka, czy też jakby określenie, oczyszczenie ścieżki prowadzącej do samadhi, do wyzwolenia, a niekiedy także i zdobywania pewnych nadludzkich mocy siddhi.
Jednak owo ascetyczne umartwienie się odbywa, umartwianie się odbywa się poprzez pewien bardzo szczegółowy, opisywany w danym systemie jogi zespół praktyk psychosomatycznych, właśnie nakierowanych na zwiększenie ciepłoty ciała. Co stanowi właśnie to zwiększanie ciepłoty ciała, temperatury, stanowi wstęp do bardziej zaawansowanych praktyk duchowych, medytacyjnych, koncentracyjnych. I już praktyk, które jakby obecne są w stanie samadhi, bo samadhi ma pewne poziomy. Może rozpoczynać się także tapas od wielodniowych postów, długiego przebywania w jednej pozycji asanicznej, ekspozycji na bardzo wysokie albo bardzo niskie temperatury, czy też długotrwałej deprywacji sensorycznej, czyli pozbawianie umysłu, mózgu dopływu informacji z zewnątrz. Mózg jest pozostawiany sam sobie i w tym stanie pewne praktyki są wykonywane, pewne wizualizacje, pewne praktyki dźwiękowe. Dodatkowo tapas posiada dwie formy, etyczną i somatyczną, czyli składa się z pewnego kodeksu zaleceń etycznych. Należy wykonywać, czy też być takim a takim, jak na przykład milczenie, zachowywać milczenie, celibat na pewien okres czasu, odpowiednie posty, ale także trzeba charakteryzować się pewnymi etycznymi zachowaniami, jak właśnie cierpliwość, współczucie, samodyscyplina, samoopanowanie i tak dalej. A z drugiej strony, jeśli chodzi o formę somatyczną, właśnie jest to pewien zespół zachowań już bardziej surowych, ocierających się o pewne niebezpieczne, niekiedy nawet zagrażające życiu umartwiania, ale już tu bardziej somatyczne, jak ostra na przykład asceza praktykowana w miejscach odludnych, wysokie partie Himalajów, cmentarzyska, dzikie dżungle. I tutaj z pewną potężną uwagą joga raczej nie zaleca takich rzeczy. Możemy, ale nie jest to centrum praktyk tapasowych dla jogi. Te zalecenia są bardziej wskazane w tantrze, która pojawia się w Indiach od VIII-X wieku. Natomiast w jodze ważne są praktyki odosobnieniowe, ale już nie wymagane są tak ciężkie, przeraźliwe właśnie praktyki w tak okrutnych, niebezpiecznych miejscach.
Idziemy. Tapas w indyjskiej literaturze objawionej. Zacznę od Wed. Wed, czyli teksty niestworzone, nienapisane, niewypowiedziane przez nikogo. Wedy w kulturze indyjskiej cieszą się estymą, wartością dzieł właśnie objawionych, usłyszanych przez wielkich mędrców Maharishi, pogrążonych w głębokiej medytacji. Mają status ponadludzki, ponadboski. I w Wedach tapas związany jest z pierwotnym rytualnym aktem kreacyjnym, kreującym wszechświat, kosmos. W Rigwedzie był tym czynnikiem, który generował właśnie potężną moc stwórczą. Upaniszady, powstające od około VII wieku przed naszą erą do początków naszej ery, mówię tu o Upaniszadach głównych, przejmują pewną kreacyjną, rytualną moc tapasu, ale przenoszą ją do wewnątrz praktykanta. Czyli tu następuje internalizacja tapasu jako pewna wewnętrzna praktyka, która ma moc generowania czegoś, moc tworzenia czegoś, natomiast skierowana jest do wewnątrz. Z biegiem czasu właśnie tutaj ten rytualny ogień rygwedyjski czy też wedyjski staje się wewnętrznym ogniem rozniecanym w ciele jogina, jogini, tantryka czy tantryczki. Znaczy, jeśli chodzi o Upaniszady, nie ma tam mowy o tantrze, jest mowa natomiast o pewnych wewnętrznych praktykach. To chciałam, żeby było jasne. Tapas w Mahabharacie. Partie dydaktyczne, czyli filozoficzno-jogiczne Mahabharaty, eposu kodyfikowanego, redagowanego na przestrzeni 6-8 wieków, od IV bądź III wieku przed naszą erą, kontynuują myśl wedyjską oraz upaniszadową, opisując tapas jako pewną surową, samodyscyplinującą praktykanta czynność, ale pojawia się pewne istotne novum, utożsamiające tapas z tak zwaną aikagrią, ujednopunktowieniem uwagi, który ma stanowić, mówiąc językiem patanjalowego, rodzaj dharany. Tu przyjrzyjmy się poszczególnym fragmentom. W księdze trzeciej obecna jest pewna historia, pewna opowieść zwana Kirata Arjuniją, czyli opowieść o Arjunie i Kiracie, w której to właśnie w walecznym spotkaniu między Arjuną, między wojownikiem Arjuną a bogiem Siwą, który jawi się właśnie w postaci pewnego Kiraty, Tapas ukazany jest jako środek zdobycia boskiej broni, czy też zapanowania nad słabościami psychosomatycznymi. Tutaj Arjuna jako młody wojownik wykształcony w walce wręcz, w łucznictwie, w powodzeniu, rydwanem wojennym nie wytrenował, w cudzysłowie, jeszcze swojego charakteru, zatem udaje się samotnie wysokie partie Himalajów, żeby z jednej strony od siły zdobyć pewną boską broń, ale także wzbudzić w sobie potężną wolę i siłę charakteru. Tutaj jeszcze może komentując ten rodzaj tapasu, Gavin Flood w publikacji w książce Hinduizm Wprowadzenie w 2008 roku opublikowanej na rynku polskim, tak oto charakteryzuje ten moment. Porzuciwszy świat wyrzeczeniec, mógł praktykować ascetyzm albo rozwijać wewnętrzny żar tapas w celu osiągnięcia wyzwolenia. Ascetyzm przybierał niekiedy postać surowych wyrzeczeń, takich jak przyjmowanie postawy leżącej lub siedzącej przez 12 lat, odpoczywanie jedynie w pozycji oparcia się o coś albo trzymanie wzniesionej ręki bądź rąk tak długo, aż mięśnie ulegną zanikowi. Jednakże ascecie zalecano głównie praktykowanie jogi pozwalającej osiągnąć stan niepodejmowania żadnej czynności, unieruchomienia ciała, uspokojenie oddechu i ostatecznie wyciszenie umysłu. Chodzi o to, że w tej ascezie, która jest zalecana w jodze, tak długie praktyki dwunastoletnie, na przykład trzymania jednej dłoni w górze, jednej ręki w górze, nie są zalecane, ale inne, można powiedzieć, że łagodniejsze unieruchamiania ciała, jak właśnie krótsze unieruchamianie ciała w danej asanie, czy też unieruchamianie oddechu, a także unieruchamianie umysłu, czyli wyciszanie umysłu. Dzięki takiemu tapasowi, jaki zaraz odczytam, Arjuna obliguje boskość, czyli Siwę, Mahadewę, do wejścia z nim w kontakt, czyli jakby do stanięcia z Arjuną do bitwy, o czym Arjuna nie wie, że Kirata jest Siwą, dopiero chwilę później się o tym dowiaduje, a także ostatecznie do podarowania Arjunie kilku boskich broni. Nim jednak to nastąpi, Arjuna musi dokonać swoistej samoofiary. Tapas jest także właśnie rodzajem samoofiary. I tutaj cytuję tłumaczenie moje tego tekstu, które zostanie opublikowane w artykule W artykule, który ukaże się na dniach. Artykuł nosi tytuł Kiedy zmienność staje się stałością, reinterpretacja jogicznego tapasu w rzeczywistości społeczeństwa ryzyka Ulricha Becka. Jest to artykuł, który razem z dr Klaudią Bączyk-Lesiuk napisałyśmy. I już czytam. Wszedłszy samotnie w przerażający las, Arjuna, utkwiony w praktyce o opanowanym i stałym umyśle, czyli będąc w stanie niściai, kierując się ku wysokiemu himalajskiemu szczytowi, dojrzał pięknie ukwiecone drzewa, bujnie porastające himalajskie tereny, liczne ptactwo głośnie rozśpiewane. W ten czas oczarowany powabę lasu i wypełniony blaskiem, zanurzył się w potężny tapas. Czyli posiadając jedynie kij, skórę dzikiego zwierzęcia, odziany w łachman strawy darbha lub w korę drzewa, w pierwszym miesiącu księżycowym w 3 noce spożywał jedynie owoce, w następnym miesiącu co 6 nocy, w trzecim miesiącu przez pół miesiąca spożywał liście opadnięte na ziemię, natomiast w czwartym miesiącu odżywiał się tylko powietrzem, stojąc ze wzniesionymi ramionami na czubkach palców. W ten sposób wygenerował potężną wewnętrzną moc, która przeraziła nawet bogów. Udawszy się do Siwy, dewowie, bogowie poprosili go o interwencję. I w ten sposób właśnie Siwa zszedł w himalajskie przestrzenie, aby stanąć do walki z Arjuną. Oczywiście, jak już powiedziałam, Arjuna nie wiedział, z kim staje do walki. Myślał, że o jakiś tam Kirata, czyli członek plemienia Kiratów, chce stanąć z nim do walki, bo chodziło o pewne zwierzę, ale to już może nie będę tego wątku poruszać mitologicznego. Istotnym jest natomiast tutaj pewien fragment, nie wiem, czy zwróciliście na niego uwagę, stojąc ze wzniesionymi ramionami. Prawdopodobnie praktyki asan stojących mają właśnie swoje źródło w tapasie. Tak może być. I jakie tutaj widzimy praktyki ascetyczne, praktyki tapasowe, czyli pewien post, dosyć regularnie, dosyć, można tak powiedzieć, sekwencyjnie nakładany. Może jeszcze raz odczytam. W pierwszym miesiącu księżycowym w 3 noce spożywał jedynie owoce. W następnym miesiącu spożywał co 6 nocy. W trzecim miesiącu przez pół miesiąca spożywał liście, które upadły na ziemię. W następnym, czwartym miesiącu odżywał się tylko powietrzem. Stał ze wzniesionymi ramionami na czubkach palców. Odziany był w skórę dzikiego zwierzęcia i w łachman z trawy bądź skory drzewnej, posiadał tylko kij. Dzięki temu Przejawiał takie praktyki jak opanowanie umysłu, umartwianie ciała wielogodzinną praktyką stania na jednej nodze ze wzniesionymi dłońmi, wielotygodniowe posty, skrajne ubóstwo ograniczone jedynie do posiadania kija, skóry zwierzęcej oraz kory drzewnej, a także samotne wkroczenie w najbardziej przerażający i odludny teren, który jednak dla Arjuny, dla tapaswina okazuje się być czarownym, pięknym lasem. To jest bardzo także istotne, że tapas z zewnątrz może wydawać się pewną bardzo trudną, mentalną praktyką, natomiast dla osoby, która umie odpowiednio praktykować tapas, jest najwspanialszą, najbardziej słodką praktyką. Tapas zwieńczony zostaje boskim zejściem i nakłonieniem Siwy do spełnienia ascetycznej prośby. Natomiast w Księdze Szóstej, w historii, czy też w opowieści, nauce tajemnej, jaką jest Bhagavad Gita, w Księdze 16 opisane są trzy rodzaje tapasu. Pierwszy, asceza ciała wobec powinności społecznych, realizowana przez czystość, uczciwość, wstrzemięźliwość oraz ahimsę, asceza słowa, czyli czystość mowy, asceza umysłu realizowana przez życzliwość, milczenie, opanowanie samego siebie, czy też wewnętrzną radość. Tapas staje się ścieżką jogi, czyli jest tapasem satwicznym, jeśli dokonywany jest tylko ze względu na dobro tego czynu, bez indywidualnego tutaj pożytku. Staje się tapasem rajasowym, kiedy dokonywany jest ze względu na zdobycie sławy i czci, i tapasem tamasowym ze względu na skrzywdę, na krzywdzenie drugiej osoby. Kiedy celem staje się dosłownie chęć skrzywdzenia poprzez tę moc, jaką tapas daje drugiej osoby. W Księdze 12, w partii zwanej Moksha Dharma Parvanem, tapas charakteryzowany jest jako jedność zmysłów oraz umysłu i jako taki zwany jest najważniejszą powinnością, czynnością oraz obowiązkiem istoty świadomej. Owoce dharmy dodatkowo osiąga się poprzez studiowanie świętych nauk, cichą recytację świętych tekstów, ofiarę przy udziale świętego ognia, ale także uważność, prawdę, samokontrolę, hojność oraz tapas. Ponieważ człowiek, który oddaje się praktyce ascezy, oczyszcza się ze wszelkiej nieczystości. Ponadto realizacja dharmy dokonuje się poprzez, i tu jest, można powiedzieć, tak zwany ten tapas etyczny, pragnienie ostatecznego uspokojenia, panowanie nad zmysłami, czystość, wybaczenie, szczerość, wyrzeczenie, piękno, siłę, cierpliwość, zadowolenie, inteligencję, czystość w mowie, ciele oraz umyśle, zadowolenie, ahimsę, szczerą mowę, prostolinijność, wybaczenie, uważność.
A także wyzbycie, czy też praktyce wyzbywaniu się egoistycznych pragnień, wstrzemięźliwą dietę poprzez zdobywanie wiedzy wyzwalającej, a także praktykę jogi oraz nakierowanie, czy też utkwienie umysłu w tym, co najważniejsze. W Księdze 14, w partii zwanej Anugitą, tak oto czytamy: opanowawszy zmysły, utwierdziwszy umysł w tym, co najwyższe, w atmanie, niech jogin koncentruje się. Wznieciwszy pierwej silny tapas, niech praktykuje jogę, czyli nagrzawszy się. To święte pocenie jest dla jogi istotne od niepamiętnych czasów. Tapaswin, o porzuconej intencji, wyzbyty oszustw, egoizmu, mędrzec poprzez umysł w sobie postrzega atmana, nieśmiertelność, nieskończoność. W klasycznej jodze i w hatha jodze tapas jest wpisany w jogiczną sadhanę, w jogiczną praktykę. I podkreślony jest jego oczyszczający, spalający zło wewnętrzne walor, czy też rola. Patanjali w Yoga Sutrach tapas wpisał jako jeden ze składników trójskładnikowej Kriya Yogi, właśnie jako jeden z tych trzech składników, obok studiów nad sobą i nad światem i obok utkwienia uważności, uwagi w transcendencji. Tam mamy termin Ishvara Pranidhana, ale wpisał także w podstawę ośmioczłonowej praktyki prowadzącej do jogi, czyli do samadhi. Tu mam na myśli Ashtanga jogę jako podstawę etyczną, jedną z 10 filarów etyki. I co my tu mamy? Tapas przedstawiany jest jako jedna z nijam, którą z kolei komentarz do Yoga Sutr, Yoga Bhashya autorstwa Vyasy, dookreśla, iż charakteryzuje się ten tapas cierpliwym znoszeniem par przeciwieństw, jak chłodu i upału, stania i siedzenia. Stanowi to też pewne nawiązanie do Bhagavad Gity, księgi drugiej, gdzie joga definiowana jest poprzez termin samatwa. Takożsamość, jednakowość umysłu wobec przeciwieństw. Tak możemy zinterpretować, czy też jak sama Bhagavad Gita uczy, czy to w słońcu, czy w chłodzie, w sławie i niesławie, w szczęściu i nieszczęściu, jogin pozostaje taki sam.
Natomiast w Hatha Pradipice, w księdze pierwszej, Hatha Yogina, tak czytamy, winny charakteryzować zapał i energia, pewność, a także 10 jam, 10, nie 5, jak u Patanjalego, a pośród nich ahimsa i szczerość, wstrzemięźliwość, łagodność, litościwość, poszczenie, czystość, a dodatkowo 10 niyam, a pośród nich właśnie tapas, zadowolenie, wiara, hojność, czczenie jakiejś postaci Boga, bóstwa, skromność, rozumność, recytacja świętych tekstów oraz ofiara, czyli brak egoizmu. Tak wygląda tapas na przestrzeni historii literatury jogicznej, wychodząc od pewnych boskich praktyk, które miały na celu wygenerować kosmos, poprzez już internalizację tych praktyk w tekstach takich jak Upanishady, przeznaczonych właśnie dla ascetów, którzy pewne praktyki, o których Wam opowiadałam, mieli stosować celem duchowego oczyszczenia, docierania do transcendencji, wyzwalania się ze świata sansary, po wpisania tapasu w praktykę klasyczną jogi oraz praktykę hatha jogiczną jako pewna baza satwiczna, czy jakbyśmy powiedzieli etyczna. Ale tym, co jest wspólne dla tapasu, jest ten święty żar, to święte pocenie się, generowanie ciepłoty ciała, czy to właśnie poprzez, jakbyśmy współcześnie powiedzieli, asany, vinyasy, pranajamę, ponieważ to ciepło ma wartość oczyszczającą. I to oczyszczającą także nie tylko ciało, ale także sferę psychiczną, a nawet głębiej, tak zwaną sferę podświadomości. Tapas charakteryzuje się także pewną specyficzną dietą, pewnym poszczeniem, które tutaj jest istotne, a także wartością etyczną. Nie tylko istotne są poszczenia, generowanie ciepłoty ciała, ale również zalecenia etyczne. Niekiedy te praktyki są trudne, są wymagające od nas, właśnie wymagają pewnego rodzaju samodyscypliny, samoofiary. I to także znajduje się wewnątrz terminu tapasu, rodzaj cierpienia, ale jak przypomniałam, jest to cierpienie, które nie jest surowe, nie krzywdzi nas. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do kolejnych nagrań. Namaste.